Witajcie moi drodzy, z tej strony Awro, to jest Soul Knight i dzisiaj sobie lecimy z update'em y, świątecznym. Ale zanim zaczniemy, chciałem wam podziękować, że oglądacie te filmy moje i jesteście, subskrybujecie. Dziękuję wam bardzo, jesteście najlepsi. I tak, ym, oficer, ta postać została dodana nie wiem kiedy, chyba dawno, ale nie pokazywałem jej, bo jakoś nie miałem czasu. Ym, no i co, jakby ktoś, zaraz wam przedstawię wszystko. Sobie weźmiemy yy, tę nagrodę, ok. To postać działa tak, że no jest rewolwer i jego specjalna umiejętność to jest, że ten rewolwer może sobie naładować i wtedy wystrzeliwuje po prostu serię, więc spoko, może być. Ym, żeby tą postać odblokować, trzeba ym, zrobić, odblokować achievement chyba od zrobienia zadań, czy trzeba zrobić po prostu kilka y, zadań. Ok, możemy lecieć tak, mi się podoba. I pyk. Yy, taki run. Postać moim zdaniem jest ogólnie spoko. Yy, może być, ale czy jest najlepsza, to raczej się nie zgodziłbym. Yy, taktyka na niego to jest, żeby sobie ładować po prostu yy, rewolwer, zanim yy, się wejdzie do pokoju. Ja tego teraz nie zrobiłem, ale ogólnie mam spoko bronię, nawet na start, więc wszystko jest chyba mm, pod kontrolą. Dobra, nie, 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 zaraz, co my tu mamy? Okej. Dobra, idziemy teraz na górę, sobie ładujemy i pyk, pyk, o, czempion nawet, czempionowy przeciwnik, cyk, dostał z tego, z wybuchu, o nie, znowu, raz, dwa, ładujemy, pyk, pyk, nie trafiłem, oczywiście. Nie, właśnie chodzi, jeśli chodzi o ten rewolwer, to on właśnie chyba często nie trafia. I to jest trochę inaczej umiejętność niż u innych postaci, bo ta umiejętność kosztuje energię po prostu yy, przy każdym wystrzale, więc pyk, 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 cyk, seria wleciała. No spoko jest, bo ogólnie spoko damage zadaje, ale czy taki super, to nie wiem, nie jest. Dobra, i cyk, jedziemy, rush. Yy, dobra, teraz tam jest skrzynka, pokój po prawej. Zobaczmy. O, ale długi miecz, dobra. Weźmiemy sobie o tak, czy nie, zaraz w sumie, co jest lepsze? Ten cztery, ten dwa, dobra, weźmiemy tak. A ten blade to jest akurat świetna broń. Nie wiem, czy już była na kiedyś na odcinku, chyba było. Yy, ale to naprawdę jest super broń. Yy, weźmiemy sobie sail.
I pyk, dobra. Cyk. <laughs> Dobra, i to na pierwsze piętro to jest mocarne, na drugie w sumie też. Ym, dodali w ogóle emotki, to jest chyba po to, żeby się komunikować w trybie multiplayer. Yy, dobra, dobra, zostawiamy tak. Nie, nie to chciałem kliknąć. Yy, dobra, weźmiemy, a nie, nie weźmiemy sobie, bo nie, nie brakuje mi energii. Dobra, i pyk, dobra, siup. Dobra, weźmiemy tego z miecza na odległość, niczym <laughs> reżyser życia. Nie, bo tracę tego. E, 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 oddawać mi moją osłonę, tarczę chcę. Dobra. Przez chwilę mi tego myślałem, że dobra. Dobra, pyk. Yy, co on tutaj dawał? A, a nie, nie bierzemy tego, bo on mi da energię, więc yy, akurat teraz mam pełną energię. Yy, bo mam w sumie obie bronie za zero. Oprócz rewolwera samego. O, jakiś nowy przeciwnik. Co on robi? A rzuca bumerangami czy coś? Pyk, dobra. Dobra, mamy. Cyk. Dobra, dawać pokój czempionowy chcę. Złoto, dobra, może być. Okej, mamy. Chcę złoto. I siup, dobra. Eee, <laughs> skrzynka, magic staff. Co to robiło? Czy to robiło to? Dobra, to jest takie średnio opłacalne moim zdaniem, bo... No bo nie wiem, no bo to jest tylko na przeciwników blisko, a tutaj ja mam mm, sobie raczej na daleko i się nie opłaca podchodzić blisko do przeciwników, chyba że naprawdę mamy jakieś... Oj, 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 mogę zginąć. Dobra, nie zginąłem. Ale jeszcze, <laughs> jeszcze mogę zginąć. Dobra. Pyk, dobra. Super. Eee, znaczy tak średnio super, bo w sumie można zginąć teraz jeszcze. Pyk, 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 w tego kwiatka. Czy co to tam się jest? Dobra. Stałoby się uleczyć, bo nie mam za bardzo jak. Yy, bo nie ma sklepu na tym piętrze? Chyba nie ma. Pęk.
Super, dobra. I cyk sobie z... Ile energii dostałem? <laughs> Ale mi niepotrzebna, bo i tak mam full. Dobra, ale nie ma tego. O, to się przyda, myślę. Bo będziemy mogli ładować bardzo szybko ten pistolet. Yy, o tak. A nie mogę więcej, można do pięciu tylko chyba? Okej, ale ta pięć to jest już dosyć wysoka liczba, jak widzimy. I bęk, dobra. Uważamy na bossa i wszystko będzie, na tego mini bossa i wszystko będzie dobrze, które to już piętro, bo w sumie nie zauważyłem jeszcze, bo dobrze idzie. Czwarte, bardzo fajnie. Proszę o sklep, teraz musi być sklep. Stać mnie na potkę chyba. Nie ma sklepu. Happy New Year, co to jest w ogóle? O, mogę otworzyć albo mogę rzucać, okej. A to fajny przedmiot. Czy to się, to się chyba bardziej opłaca, tak, tak myślę, że tak będzie lepiej. Ym, z tymi dwoma, bo to ma sens. Chyba większy troszeczkę. Pyk. Oj, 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 oj. Dobra, bo teraz trzeba... Nie, zdechłem! Dobra, płacimy, bogat-, bogaty jestem. Dobra, strzelamy. Oj. Żeby nie wylecieć z energii. Yy, przypadkiem, bo energia jednak tutaj trzeba oszczędzać, ale na razie jest bardzo dobrze, więc jest dobrze. Dobra, ja chcę mini bossa, bo może coś dostaniemy. A nie, to tylko to, dobra. Wrzucimy trochę, może dostanę. Ło, ja nie mogę, co to jest? Ribit. To jakieś nowe, bo tego właściwie nigdy nie widziałem, żeby było w tej grze. To jest chyba pomocnik jakiś normalny, ale zobaczymy. Okej, chłopaki, co my tu mamy? Dobra. Oj, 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 oj. U, u, dobra, trzeba uciekać, chłopaki, pomocy. Dobra. Dobra, niego już dojeżdżamy normalnie. Dobra, dajcie mi tego. Nie, w sumie już nic nie potrzebuję. Wizard. Bez sensu. Nie, no czasem się może przydać, ale tak to bez sensu jest.
No może nie. Nie wiem, bo zwykle ładuję przed wejściem do pokoju. Sklep, ale nie mam tego. O, mogę sobie kupić to samo, bez sensu. Co to jest? Bubble gun. Nie, nie wydaje się to dobrą opcją. I cyk, i nie. O Jezu, jaki duży. Dobra, trzymam health pot. Dobra, może się przydać. A, dobra. Teraz jest piętro z bossem ogólnie. Pyk. I idziemy. Oj, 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 dobra. Trzeba tego boss, bossa się pozbyć. Dobra, strzelamy z tego guna, bo... Bo tak. Bo inaczej, bo na blisko nie ma sensu. Dobra, pyk i co dalej? Uhuhuhu, ale fajny pokój, dużo przeciwników. Trzeba patrzeć trochę, coś się dzieje. Dobra, mamy to. O, bosik, dobra, ładujemy sobie teraz brońkę, sobie załadujemy maksymalnie. No i wchodzimy na bossa. Załadujemy sobie maksymalnie broń i wbijamy na bossa. O nie, ale to ma skrzynki. Nie wiem, czy to zadziała. Dobra, spróbuj, poczekamy, może sam zniszczy te skrzynki. Okej, zniszczył, ale to nie było dobre. Pyk, dobra, wjeżdżamy z serią. Dobra. Możemy niszczyć to. Dobra, bo tam choinkę trzeba rozwalić, bo <laughs> boss choinka. Oj, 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 dobra. A to nie, to nawet nie jest taki trudny boss. Dobra, jest trudny boss. Już nie mam za czym się ukryć, chyba za drzewkiem muszę się ukryć. Dobra. No nie, po, głup, głupio zrobiłem teraz, ale idzie w sumie całkiem łatwo. Dobra, już nie, już nie. Nie, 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 nie. Ok, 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 ok. Zdechnę! Dobra, muszę tym mieczem się bronić. No zabił mnie, no nie wytrzymam. Legendary Adventure. dziesięć minut run trwał, zdechłem na tej choince. Jak to możliwe? Ale dobra, pokażę wam jeszcze coś. Weźmiemy sobie tego pana jeszcze i wam to zaprezentuję. Bóg. Aha, dobra, mogę sobie zaupgrade'ować zupgrade'ować tego Criticala. Nie wiem, czy się opłaca, może się nie opłaca. Yy, to tak, jestem zainteresowany w to, bo to wydaje się być portalem czy czymś takim. Yy, you've, dobra, you've seen. Okej, yy, tutaj jest jakiś tajemniczy, może to będzie portal, nie wiem, co to ma być, bo tu jest na yy, falę, na ten yy, inny tryb, tu jest na boss rush, tu jest na tę falę. A to co masz? Shaman. Not open yet. To już jest, yy, dobra, co my tu mamy? Holy Statue. No za mało mam rzeczy, żeby to odblokować. No to na razie tak to wygląda, bo jestem właśnie zainteresowany, co może powstać z tego, bo to już dosyć długo jest w grze. Bo strasznie ogólnie nie nagrywałem. To nie oznacza, że nagram. Bo mam nadzieję, że nagram, ale mi, ja nie jestem dobry w boss rush. Mi słabo idzie bardzo na boss rushu, bo jak umieram na choince, na której mi dobrze szło, to chyba nie za dobrze o mnie świadczy. Tutaj mamy bałwana. Yy, poka to i mamy, co to jest, piesek, czy który kiedyś był pandą. Yy, fajne rzeczy, fajny update, yy, jeśli chodzi o yy, ładne dekoracje w pokoju. Ale to na tyle, dziękuję wam bardzo za oglądanie, zachęcam do subskrypcji, trzymajcie się i cześć!